dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uczestniczyliśmy w spotkaniu prasowym zorganizowanym przez producenta ładowarek markę Kramer. Spotkanie było świetną okazją na zapoznanie się z aktualną ofertą marki od strony teoretycznej oraz praktycznej. Najwięcej uwagi poświęcono nowej wersji ładowarki teleskopowej K T dwieście siedemdziesiąt sześć oraz nowej serii osiem ładowarek kołowych. Nową serię reprezentował model K L trzydzieści siedem kropka osiem T. Firma udostępniła nam także ładowarki K T trzydzieści sześć dziesięć i K T pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Modernizacja ładowarek Kramer serii osiem miała na celu zwiększenie wydajności maszyny przy zmniejszeniu zużycia paliwa. Serię osiem napędza silnik o mocy siedemdziesięciu pięciu lub stu koni mechanicznych. Nowa seria osiem ładowarek kołowych składa się z sześciu modeli. Dla sektora rolniczego Kramer rekomenduje modele K L trzydzieści trzy kropka osiem T oraz K L trzydzieści siedem kropka osiem T. W tej serii litera T oznacza, że ładowarka jest wyposażona w wysięgnik teleskopowy zamontowany przed kabiną. Czynnik wpływający na wydajność nowych ładowarek to między innymi system Smart Attach, który w modelu K L trzydzieści siedem kropka osiem T jest standardem. Ładowarki kołowe Kramer charakteryzują cztery koła skrętne. W nowej serii oprócz trzech podstawowych trybów skrętu kół dołożono czwarty, tak zwany manualny psi chód. Pojawiła się także funkcja, która pozwala na uzyskanie pełnego skrętu kół przy mniejszej liczbie obrotów kierownicą. Układ hydrauliczny ładowarek kołowych serii osiem wyposażono w pompę zębatą o wydatku dziewięćdziesięciu litrów na minutę oraz zawór priorytetowy rozdzielający przepływ oleju. Istotną aktualizacją jest także zmiana konstrukcyjna wysięgnika teleskopowego. Nowe ramię jest bardziej smukłe, co poprawia widoczność z kabiny na osprzęt. W ładowarkach zastosowano również nowy amortyzator drgań, który efektywnie stabilizuje przeciążenia podczas jazdy. W celu poprawienia wygody, a przede wszystkim bezpieczeństwa pracy, dostępna jest kamera cofania, która jest zintegrowana z maską silnika. W ładowarkach zastosowano nowe typy przekładni w celu zmniejszenia zużycia paliwa. Standardowo mamy dostępne trzy tryby jazdy plus opcjonalny tryb tempomatu. W kabinie pojawił się nowy podłokietnik z większością przycisków funkcji najczęściej używanych, na przykład tryby jazdy lub tryby skrętu kół, wraz z zamontowanym centralnie joystickiem. Opcjonalnie dostępny jest także siedmiocalowy wyświetlacz znany z ładowarek teleskopowych oraz dziewięciotonowych ładowarek kołowych. Kolejną zmianą jest możliwość wyświetlania kąta położenia osprzętu. Więcej informacji o ładowarkach marki Kramer znajdziesz na naszym portalu maszyny dla farmera kropka p l. Zapraszamy!